Słuchajcie, moi drodzy, ostatnio na kanale informowałem, to było już pod koniec tamtego roku, że Tauron obniży, czyli każdy operator energii elektrycznej będzie zmuszony do tego, aby zastosować niższe stawki. Związane było to z oczywiście ustaleniami rządowymi. I tak otrzymałem dzisiaj maila, który informuje, że od pierwszego stycznia, zgodnie z decyzją prezesa Urzędu Regulacji Energetyki, wprowadziliśmy nową taryfę energii elektrycznej. Co się zmienia? Jest rabat na energię elektryczną w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i rabat obowiązuje do trzydziestego czerwca, czyli zgodnie z założeniami, z założeniami, które były przewidziane w ramach rozwiązań osłonowych. I tutaj jest podana również tabela i podane są również limity. Ale te limity są oczywiście niższe, bo jak wiemy, w końcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku te limity zostały znacznie zwiększone i wydawać by się mogło, że teraz są ponownie niższe. Natomiast trzeba zwrócić uwagę na to, że te limity obowiązują, tak jak wcześniej tu przytoczyłem, do trzydziestego czerwca. Jeśli chodzi o taryfę G jedenaście, czyli dla tej grupy, która dotyczy właśnie mieszkań, to w strefie pierwszej mamy cenę czterdzieści jeden groszy. Są to ceny netto, natomiast tutaj mamy brutto, to jest pięćdziesiąt jeden groszy prawie. I po przekroczeniu tych limitów jest, uwaga, cena maksymalna, czyli sześćdziesiąt dziewięć groszy. To również jest kwota netto. Zatem stawka brutto za kilowatogodzinę po przekroczeniu tych limitów, bo te limity, tak jak wcześniej powiedziałem, tysiąc pięćset jest dla wszystkich, natomiast w przypadku gospodarstw domowych z osobami z niepełnosprawnością jest tysiąc osiemset i dla gospodarstw z kartą dużej rodziny jest dwa tysiące. Tak więc maksymalne stawki, które możemy zapłacić do sprzedawcy energii elektrycznej, to jest prawie osiemdziesiąt sześć groszy brutto. Natomiast w przypadku tych limitów, o których wcześniej wspomniałem, ta stawka jest niecałe pięćdziesiąt jeden groszy brutto. I chciałbym Was zapytać, czy Wy już dostaliście nowe stawki, w jaki sposób zostaliście poinformowani, jeżeli korzystacie z innych sprzedawców. Tak więc napiszcie w komentarzu i w ogóle napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie. Dzisiaj taki krótki materiał. Chciałem Wam tylko pokazać, jakie te ceny będą obowiązywać i jaki przychodzi komunikat od sprzedawcy.